Jak zaczynałam studia, to zastanawiałam się nad tym, jakich ludzi tutaj spotkam. Okazało się, że są tutaj ludzie, którzy pomagają ci znaleźć to, w czym jesteś dobry i, i rozwijać się w tym.
Dzięki elastyczności szkoły mogłam realizować swoje marzenia i wyjechać do Afryki.
Życie to nie gra. Życie to rodzaj gry, a ja przyszedłem tutaj, żeby wygrać.
Przygotowałem się cztery lata, dzień w dzień. Ten Mazurek Dąbrowskiego brzmiał niesamowicie słodko i zapomnę tego do końca życia.
Nie zamieniłabym tej szkoły na żadną inną.
Tak wygląda codzienność na skrzyżowaniu ulic Sądeckiej i Krakowskiej w Rabce. Aby dojść z jednej strony na drugą, trzeba nie lada wysiłku i odwagi, bo wokół maszyny. Prawdziwa dżungla albo...
Meksyk.
Do śmiechu jednak nie jest nikomu, jakoś trzeba się dostać do Rabki.
W stronę Rabki da się przejechać, ale z Rabki już niestety nie.
Aby zdążyć do szkoły, do pracy czy lekarza.
Ani dzieci ze szkoły do szkoły, ani ludzie, którzy przesiadają się z jednego busu tu na następne i odwrotnie.
Wysiadamy z jednego busa i idziemy szybkim krokiem przez most do drugiego. Nigdy wcześniej nie odjedzie, więc spokojnie.
Jest podstawiony za mostem na drugi bus, no i ludzie się przesiadają w ten sposób.
A koszt nie wzrasta?
Koszt nie wzrasta, no bo no, płacą raz tylko.
Można i samochodem, ale to aż piętnaście kilometrów objazdem, więc się zastanawiamy.
Nie ma żadnej możliwości, żeby pojechać jakimś skrótem, a kilka jazd dziennie w naszym przypadku przez Skomielną, no to jest też bardzo duży wydatek.
I dlatego jedni idą pieszo, obserwując postęp prac, inni bardziej preferują rower, a jeszcze inni... No cóż, każdy radzi sobie jak może.
Ja jadę rowerem, ale jakbym tak trochę dłużej posiedział, to może bym wiedział, ale wydaje mi się, że może ktoś więcej narzeka, ja nie narzekam.
Dlaczego nie ma tutaj przejścia z prawdziwego zdarzenia, pytają mieszkańcy.
Na pewno to będzie kiedyś duża korzyść dla nas wszystkich, ale w tej chwili jest źle.
ale
Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad w Krakowie na budowę ronda zdecydowała się niemal w ostatniej chwili. Zdradził nam ten sekret w rozmowie telefonicznej Robert Wójciak, zastępca burmistrza Rabki.
Każdemu jest trudno, no ale to jest konieczne, no, no w końcu coś robią.
Czasami jak pada deszcz, to jest błoto. To dość dużo, no ale jakoś jest.
Całkiem saturują, czy w ogóle będzie jakiekolwiek przejście. A ludzie do pracy chodzą, do szkoły jeżdżą.
Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.